Robert Walenciak.
I Jakub Dymek.
Witamy w naszej przeglądowej rozmowie cowtorkowej. Tym razem chciałbym porozmawiać o strajku kobiet, ale nie tak prosto, bo strajk kobiet z jednej strony trwa, z drugiej strony protesty te z ubiegłego tygodnia są już zakończone, jest zapowiedź kolejnych, ale z pewną atmosferą, którą one, one kreują. Pierwszy element dosyć istotny. Czy twoim zdaniem to jest teza Rafała Matyi, twórcy słowa, twórcy idei czwartej R P? Czy twoim zdaniem będzie to przeżycie pokoleniowe, które podobne do przeżycia roku sześćdziesiątego ósmego czy przeżycia roku osiemdziesiątego pierwszego? Są takie przeżycia pokoleniowe, które zostają na długo i one kształtują jakby obraz no, wielu pokoleń, znaczy wielu, wielu roczników, mówi się o pokoleniu, i kształtują ich zachowania, ich poglądy. Czy też to się, czy też strajk kobiet czegoś będzie, będzie elementem takiej, takiej polskiej historii, jak, jak te lata poprzednie? Jak, jak uważasz?
To zawsze bardzo miłe, gdy tak uznany autorytet i badacz jak profesor Matyja mówi do mnie moimi własnymi tezami, bo to, że strajk kobiet jest, a może nawet przede wszystkim jest przeżyciem pokoleniowym, takim doświadczeniem generacyjnym, mówiliśmy chyba w jednym z naszych poprzednich spotkań i tutaj jeszcze w październiku i listopadzie, gdy mieliśmy do czynienia z pierwszą falą masowych demonstracji. Tutaj raczej ryzyko jest takie, że będzie to przeżycie wyłącznie o charakterze tożsamościowym, formacyjnym, pokoleniowym, które owszem uzbroi na lata i dekady do przodu kolejne pokolenie osób wchodzących w jakieś dorosłe życie polityczne, w argumenty przeżycia i język oporu, ale zarazem nie pozwoli ukształtować się żadnemu tworowi politycznemu i żadnej trwalszej zmianie w takiej krótszej perspektywie czasowej, jak kilka lat do kolejnych wyborów parlamentarnych. I w tym sensie widziałbym, widziałbym ryzyko, że, że owszem, te emocje i doświadczenia, które płyną z udziału w masowych demonstracjach, zostaną z ludźmi, którzy biorą w nich udział na lata, ale dużo trudniej będzie z czymś, co wymaga więcej pracy, więcej znoju i jest mniej sexy, mówiąc wprost, czyli z taką pracą przekucia tego na realną polityczną zmianę tu i teraz.
Mhm. No ale mnie osobiście to jakoś średnio martwi, dlatego że czytam te rozmaite opinie ludzi przeważnie związanych z Platformą Obywatelską i oni sobie wręcz wymarzyli, że wszelkie protesty związane z takim niechętnym stosunkiem wobec państwa PiSu będą, zaprocentują w ten sposób, że ludzie zagłosują na opozycję, czyli na Platformę i w ten sposób Platforma wróci sobie do władzy i będzie, będzie tak, jak było. Nie, no wydaje mi się, że większość ludzi, która demonstrowała, większość podczas strajku kobiet nie życzy sobie, by wrócił, żeby było tak, jak było, by Platforma wróciła do władzy z, i tamci, tamci ówcześni ministrowie, ważni politycy znów rządzili. No, z kilku powodów. No, po pierwsze dlatego, że w sprawie praw kobiet Platforma tak naprawdę, jeżeli od, oddzieli się to, co oni mówią, od tego, co robią, to, to, to niewiele robi i niewiele zrobiła. To jest, to jest postsolidarność tylko w wersji soft i, i nic więcej. Ta, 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 tak, tak oni uważają i w moim, w moim przekonaniu jest to, jest to, jest to bliskie prawdy. Platforma w swej dominującej części jest postsolidarnością w wersji soft, jest częścią POPiSu, wielkiego sojuszu Platformy i PiSu, który, który był swego czasu w polskiej polityce i odegrał bardzo ważną rolę i doprowadził do, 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 do zwycięstwa Tuska z Kaczyńskim i oni teraz razem wymieniają się u władzy. To jest jeden, jeden element. Drugi, czyli i Platforma, i PiS mówią innym językiem niż ci, niż ci młodzi. A druga rzecz, wydaje mi się, że takie pokoleniowe, wielkie, wielkie wystąp-, wystąpienia, czy wielkie doświadczenie pokoleniowe, no nie musi się przekładać na zwycięstwo jednej czy drugiej partii. Ono się przekłada formacyjnie i gdy mówimy na przykład o sześćdziesiątym ósmym w Europie Zachodniej, zwróć uwagę, ci ludzie, którzy wówczas demonstrowali, dziś są emerytami. To jednak wpływ tam, tamtych wydarzeń jest większy niż zwycięstwo w jednej jakiejś partii w wyborach, bo językiem roku sześćdziesiątego ósmego mówi i lewica, i, i, i umiarkowana prawica, i centrum, więc oni, oni wygrali więcej niż, niż można by było się spodziewać, niż Platforma Obywatelska w dzisiejszej Polsce sobie marzy.
No oczywiście, no to ja teraz się z tym trochę pokłócę, bo można bagatelizować te takie bezpośrednie polityczne konsekwencje wielkich protestów, ale skoro sam wywołałeś rok sześćdziesiąty ósmy, no to niejako się prosiłeś o to, więc się odwdzięczę. Rok sześćdziesiąty ósmy w Stanach Zjednoczonych i gorąca dekada protestów o prawa obywatelskie w Stanach Zjednoczonych skończyła się tym, że władzę na kolejne dwie dekady przejęła prawica i przeorała społeczeństwo amerykańskie tak, że do dzisiaj nie podniosło się ono ze skutków, które po prostu reaganowska, a wcześniej nixonowska rewolucja w amerykańskiej przestrzeni publicznej ze sobą przyniosły. Więc ja bym był z kolei ostrożny z tym bagatelizowaniem czy odkładaniem na dalszy plan takich materialnych, namacalnych, oczywistych politycznych konsekwencji tego, jak się protesty kończą, bo w Stanach Zjednoczonych olbrzymią tragedią i koszmarną ironią dziejową było to, że protesty w słusznej sprawie i bardzo odpowiedzialna wówczas postawa amerykańskich demokratów, którzy poparli dążenia obywatelskie uciskanych Afroamerykanów, no, skończyła się tym, że przegrali wszystko politycznie i ostatecznie, choć popchnęli historię emancypacji do przodu, to jednocześnie stracili wpływ na kształtowanie rzeczywistości i, i być może ten jeden krok historyczny do przodu skończył się w czysto politycznych kategoriach dwoma krokami do tyłu. Ja nie chciałbym, żeby to brzmiało jak takie wyłącznie politykierskie, cyniczne ujęcie rzeczywistości, tylko koniec końców też się odwołam do cytatu z tamtej epoki, który przypomniał niedawno film Proces z siódemki z Chicago, który dokumentował tamte wydarzenia, znaczy fabularnie opowiadał o tamtych wydarzeniach, gdzie jeden z uczestników mówi do pozostałych: nieważne, co macie na sztandarach, znaczy prawa kobiet, wolność, zniesienie cenzury czy powstrzymanie politycznych represji, jeśli na pierwszym miejscu nie macie przejęcia władzy, bo bez przejęcia tej władzy wszystkie pozostałe slogany, które niesiecie na sztandarach, pozostaną wyłącznie idealistyczną mrzonką. Trochę tak jest w Polsce i dziś, gdy ci, którzy chcą i bardzo słusznie chcą na przykład liberalizacji drakońskiego, nieludzkiego prawa antyaborcyjnego, które tylnymi drzwiami wprowadziła ta władza, nie są na tyle uczciwi, żeby powiedzieć, że jedyny sposób, w jaki może dojść do liberalizacji tego prawa, jest przez parlament, prezydenta, sądy i Trybunał Konstytucyjny, czyli instytucje, które dziś w swoich rękach ma Prawo i Sprawiedliwość.
No tak, zgadzam się, ale wcale nie, nie sądzę, by Platforma Obywatelska tutaj spełniła jakby marzenia tych, którzy, którzy protestują. To jest partia, która oczywiście mruga w tej chwili okiem do, do protestujących, ale tak naprawdę ona konserwowała stary, konserwatywny ład. I, i, i mówię tutaj z pozycji osoby stojącej obok, absolutnie nie, nie czuję się w tej chwili jakimś radykalnym lewicowcem. Po prostu Platforma była partią umiarkowanie prawicową, jest w dalszym ciągu. Natomiast to, że dziś część z jej członków, ale, ale powtarzam, część mówi wiele o prawach kobiet, to w moim przekonaniu jest No, dla, dla całej partii, dla jej, dla jej szefostwa, dla jej wyborów rzecz drugorzędna. Oni, gdy przejęliby władzę, zaczęliby znów mówić o tym wielkim kompromisie, o którym, o którym wszyscy wiemy, że nie był żadnym kompromisem. Była to tylko taka, taka opowieść. Więc moja...
Robercie, ja ci przerwę, ale skąd wzięła się ta opozycja w twojej wypowiedzi?
Tak.
To znaczy, że albo sukces strajku kobiet, albo Platforma u władzy. Ja prawdę mówiąc nie do końca rozumiem, skąd się ta dychotomia tutaj wzięła.
Wzięła się stąd, że patrzę na sondaże. Na sondaże jednoznacznie wskazują, że <laughs> no Hołownia, Hołownia, Hołownia
Hołownię! No przepraszam, że ci przerywam po raz trzeci, no ale gdyby tak na to spojrzeć, no to sondażowym zwycięzcą jest Hołownia, który nagle poszybował do góry.
no tak, no Hołownia, Platforma, czyli jakby ten sam, ten sam odłam centrum i prawicy. I, i, i koniec, czyli dla, dla nich te postulaty ewidentnie lewicowe są po prostu postulatami lewicowymi. Można na nich oczywiście pojechać, można je wykorzystać, natomiast nie, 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 nie trzeba, można wziąć, ale nie trzeba kwitować. Dlatego uważam, że ważniejsze jest coś, coś innego, to o tym, o czym ty czasami mówisz, czyli marsz przez instytucje, marsz, pe, pe, pewne, pewna wygrana w wojnie, wojnie idei. Jeżeli tu będziemy, tu, tu uczestniczki strajku kobiet będą dominujące, wówczas, wówczas po pierwsze wyborcy chętniej oddadzą głos na partie naprawdę bliskie strajkowi kobiet, a po drugie nawet te partie inne będą również musiały liczyć się z głosem, z głosem społeczeństwa. Taka, taka jest moja opinia. I jeszcze trzecia rzecz do tego, bo wcale nie jestem przekonany i tutaj pewnie zdziwię wszystkich, ciebie i, i pewnie część zwolenników strajku kobiet, że obecne, obecne protesty, obecny strajk kobiet będzie takim generacyjnym, generacyjnym śladem. Uważam, że to jeszcze się nie zakorzeniło, że to jeszcze jest do odkręcenia, że tu prawica może jeszcze wygrać. I powiem ci, w jaki sposób może wygrać. Po prostu ośmieszając strajk kobiet, robiąc z niego taką awanturę ludzi niepełnosprawnych umysłowo, wariatek. To, to widzę, patrzę na propagandę PiSu i w tym kierunku to zmierza. I w tym kierunku to zmierza. I sam jestem ciekaw, bo czy, czy im się to uda, czy, czy też nie, ale to, to, to niebezpieczeństwo, to niebezpieczeństwo widzę.
Choć rzeczywiście oczekiwania są sprzeczne, bo z drugiej strony część mainstreamowej, liberalnej, centrowej, jak chcemy to nazwać, opinii publicznej, z kolei glanuje strajk kobiet za ich zdaniem nadmier-, nadmierny radykalizm poglądów i języka, więc tutaj, tutaj ten klincz, który zresztą zawsze się musi pojawić, daje o sobie znać.
Tak, za brzydkie słowa, prawda? Mhm.
No, jest, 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 jest z jednej strony propaganda władzy, która, co by się na tych demonstracjach zresztą nie działo, będzie odmalowywać je jako zbyt radykalne, i z drugiej strony presja um, liberalnej części opinii publicznej, by ten język faktycznie załagodzić i, i nie, nie wiem, przykroić swoje żądania albo jakoś dogadywać się z, z przede wszystkim właśnie Platformą Obywatelską, o czym, o czym ty tak dużo już dzisiaj powiedziałeś, więc, więc tak, to te, te roszczenia są, są sprzeczne. Ja nie mam zresztą narzędzi ani wiedzy, żeby ocenić, na ile w przyszłość będzie ten, ten strajk projektować, bo, bo kilka lat zaledwie w polityce to wystarczająco dużo czasu, żeby ośmieszyć każdą prognozę. Natomiast jedna rzecz jest pewna, to znaczy ci, którzy zwracają uwagę na problem z wojnami kulturowymi w Polsce, nie są dziś słuchani. Ja często tutaj myślę o takiej serii tekstów mojego dobrego kolegi Rafała Kalukina w tygodniku Polityka, który tak próbuje pokazać, że koniec końców na tym wzmożeniu rzeczywiście to prawica wychodzi silniejsza, tak? Znaczy to, to, to Ziobro i jego ludzie sprawniej mm, zarządzają emocjami, które się wokół kwestii kultury, wiary, poglądów i tożsamości w Polsce rozgrywają na ulicy i w przestrzeni publicznej i to oni koniec końców obracają to w narzędzie przeciwko lewicy czy siłą, dem, siłą demokratycznej opozycji w Polsce dziś, co by, zbliżając się powoli do końca, w jakimś sensie samą marginalizacja lewicy potwierdzała, bo tutaj dochodzimy do tego paradoksu, który, który towarzyszy od początku protestom, czyli dlaczego siła, która, siła polityczna, która najbardziej otwarcie wzięła postulaty liberalizacji aborcji i poparcia dla praw kobiet na sztandary, nie jest politycznym zwycięzcą masowych demonstracji, które opowiadają się dokładnie w intencji tych postulatów.
Mhm. No, lewica osiągnęła ten swój poziom i się, i się nie rozwija rzeczywiście, ale to jest czas, tak mi się wydaje, na inną, inną dyskusję. Natomiast wracając do twojej tezy, do te, czy te, te, też tezy Kalukina, że Ten, ta wojna kulturowa służy Ziobrze. No, on ją wygrywa, ale tylko w ramach obozu Zjednoczonej Prawicy. Ja nie sądzę, by te wszystkie szaleństwa tych, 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 tych posłów od, od, od Ziobry były przez, w społeczeństwie dobrze odbierane. Ja myślę, że on w społeczeństwie traci. Natomiast to pomaga mu to wszystko w rozpychaniu się, w szantażowaniu Kaczyńskiego, w wymuszaniu na nim większej, większej, większej roli dla, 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 dla ziobrystów. Tak, tak to, tak to odbieram. Jeszcze jeden wątek chciałbym poruszyć, bo wydaje mi się, że jest dosyć istotny, a jest gdzieś tak po, po gdzieś lekceważony, a, a nie, nie powinien być. To, to znaczy, my o tym już mówiliśmy, ale nie, nie, pewnych spraw nie, do, nie dopowiedzieliśmy do końca. Policja i demonstrujący. Policja jest brutalna wobec demonstrujących, ale no jest taka brutalna w sposób, no, nie powiem, że cywilizowany, bo to nie jest, nie jest cywilizowany, ale no, nie, nie podoba mi się to, co robi oczywiście, no, ale jeszcze pozwala, pozwala demonstrować. No, to i pozwala ma, ma Marcie Lempart wykrzykiwać pod swoim adresem rozmaite obraźliwe słowa. Pewnie na Białorusi czy też w Rosji na takie pozwolenie już by nie było okazji. I odkładam na bok.
Choć nie wiem, czy porównywanie Polski do Białorusi czy Rosji jest...
Jest fajne, prawda? Jest fajne dla Polski.
<laughs> Tak, jest, jest, jest...
<laughs> Fajne dla Polski. No ale, ale nawet dla Francji, bo wiemy, jak, jak, jak funkcjonują francuscy, francuscy policjanci, aczkolwiek widziałem kilka demonstracji we Francji i wiem, że absolutnie oni inaczej zachowują się wobec pielęgniarek, wobec licealistów, bo takie, takie demonstracje oglądałem, a inaczej wobec przedmieść, które się ruszają. To są, czy, czy, czy żółtych kamizelek. To są, to są dwie różne, dwie różne zasady działania, o tak to nazwijmy. Ale wracając do naszych, do, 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 do naszej sprawy. Otóż ja jestem, powiem ci, wstrząśnięty i taki głęboko zniesmaczony tymi obrazami pokazującymi brutalność polskiej policji, czyli zdjęciami dziew- dzieci, których, których, które one pałują, którzy policjanci pałują, połamanymi, zdjęciami połamanych rąk, czy też teraz relacją, relacją babci Kasi, jednej z pań w wieku emerytalnym, która została przez policjantów porwana do suki, wywieziona gdzieś na, na komisariat i tam poddana jakimś takim działaniom no, absolutnie okropnym. Policja broni się, wołając, że są to fejki. Jest słowo, słowo osoby zatrzymanej i słowo policjanta. Wmawia nam, że te osoby zachowywały się agresywnie, że są no, niespełna rozumu i tam takie, takie, takie podobne rzeczy. No, z drugiej strony ja przecież mam w pamięci Wrocław, czyli śmierć Igora Stachowiaka na komisariacie. I więc, więc domyślam się, do czego mogą być zdolni policjanci, zwłaszcza w, w sytuacji, kiedy mają poczucie bezkarności. Wiemy, jak zachowują się na przykład policjanci, jak zachowali się ochroniarze pani Szydło, chodzi mi o wypadek w Oświęcimiu, nagle nagranie z kamery, te wszystkie kamery się popsuły, nic nie nagrały, zginął twardy dysk, nie ma, nie ma dokumentów, wszystko potrafiono, potrafiono skręcić, więc ja tym policjantom też do końca nie ufam, gdy o, oni mówią. Mamy bardzo trudną sytuację, bo z jednej strony nie chciałbym, byśmy stali się niewolnikami każdej plotki, każdej pogłoski mówiącej, że policjanci są szaleni i brutalni, a z drugiej przecież no, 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 wiem, do czego oni mogą być zdolni i przecież nie ufam rzecznikowi, który jest absolutnie osobą nieodpowiedzialną, nie na miejscu, rzecznikowi policji. Jak twoim zdaniem można z tej trudnej sytuacji wyjść, jak się ratować?
Hmm. Postawiłeś mi na koniec bardzo obszerne, fundamentalne wręcz pytanie, na które ja nie przedstawię chyba jakiejś bardzo oryginalnej odpowiedzi.
Bardzo.
Ja mam jednak tendencję do tego i wszystkich również do tego zachęcam, żeby ufać instytucjom i gdy Rzecznik Praw Obywatelskich albo adwokaci i adwokatki działające w takich kolektywach interwencyjnych wokół protestów donoszą nam, że coś się poważnego, niedobrego czy nagannego dzieje, no to ja skłonny jestem im ufać. Natomiast z drugiej strony z absolutnie rutynowym już sceptycyzmem, żeby nie powiedzieć mocniej, przyglądam się relacjom, które są kolportowane w mediach społecznościowych, bo tam wszelkie doniesienia potwierdzone lub niepotwierdzone o tym, co miało się dziać lub nie dziać w trakcie ulicznych protestów, niezależnie od tego, jakie by one były, są bardzo często skręcone, przejaskrawione, niepełne lub, lub zwyczajnie wyssane z palca i używane przez obydwie zresztą strony do tego, żeby osiągnąć jakiś ideologiczny cel. No, władza ma interes w tym, żeby, żeby demistyfikować czy nagłaśniać przy, przypadki, gdy ktoś po stronie strajkujących mówił coś nieprawdziwego i vice versa. Po stronie tych, którzy dzisiaj protestują, jest skądinąd zrozumiała oczywiście tendencja, żeby, żeby na podobnych nadużyciach um, przyłapywać policję, służby i urzędników. I akurat media społecznościowe, które nie są w żaden sposób moderowane, są najgorszą z możliwych platform, żeby, żeby podobne rzeczy rozstrzygać, bo tam wszystko wpada jak leci. Natomiast, natomiast wrócę do początku tej wypowiedzi i powtórzę się, znaczy jeżeli Krajowy Mechanizm Prewencji Tortur przy Rzeczniku Praw Obywatelskich donosi, to akurat była informacja z lata, no ale że doszło na przykład do pięćdziesięciu przypadków um, naruszeń o charakterze tortur czy poniżającego traktowania podczas jednej tylko demonstracji, no to daje nam to absolutny e, niekwestionowany powód do niepokoju.
Mhm.
Tak? E, tym niemniej ja nie mam jakiejś wielkiej nadziei, że, że za tej władzy dojdzie do, do, do rozliczenia winnych czy odpowiedzialnych tym, tym naruszeniom. Natomiast, natomiast sam fakt, że, że ktoś w mediach społecznościowych jeszcze ma o coś pretensje, nie powinien być, nie jest ostatecznym dowodem na to, że do czegoś niepokojącego doszło. Dla mnie tym dowodem są potwierdzone relacje adwokatów, adwokatek, które reprezentują poszkodowane w trakcie demonstracji osoby i ich relacje są dość drastyczne, by mieć powody do niepokoju. Ja nie potrzebuję osobiście dodatkowego podkręcania tych relacji przez dziennikarzy, którzy też często zapominają swoją, swojej roli i, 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 i starają się jak najmocniej czy jak najbardziej drastycznie zrelacjonować wydarzenia z warszawskich ulic, bo robi im to dobrze na klikalność tekstów.
No chyba, chyba doszliśmy do wspólnych wniosków dosyć, dosyć szybko, więc ja, ja też się zgadzam z tobą, że te wszystkie relacje w, w, w mediach społecznościowych, zwłaszcza te najbardziej drastyczne, powinniśmy traktować jako punkt wyjścia do tego, by, by je zbadać, by zajął się nimi Rzecznik Praw Obywatelskich, wspaniały rzecznik, który, no, Adam, Adam Bodnar, któremu można ufać po prostu. I ekipa, którą, którą on stworzył, i ekipa prawników, adwokatów, którzy, którzy pomagają. Więc to jest punkt wyjścia. I oczywiście możemy poprosić wszystkich relacjonujących, by nie przesadzali, bo nie muszą przesadzać. Nie ma, nie ma takiej, nie ma takiej potrzeby. Na pewno się zgadzamy z tym, że, że nie można do końca ufać policji, bo ona no, po prostu zbłądziła, tak, tak to, tak to, tak to nazwijmy, zwłaszcza w kontaktach, no, zbłądziła po prostu i tyle. Ja oczywiście rozumiem, że jest nacisk zwierzchności, przełożonych, et cetera, no ale, ale fakt zbłądzenia jest, jest, jest oczywisty. No i chyba trzecia rzecz, to już moje idée fixe, nie wierzmy politykom. Platforma jest taka miła dla kobiet, dlatego że one są silne, ich postulaty są Społeczeństwo je popiera, ale przecież nie jest taka dlatego, że sama te, te, te postulaty by, by popierała, zwłaszcza wcześniej. Taka jest, taka jest rzeczywistość. Zgadzasz się ze mną chyba, tak? Czy, czy też nie?
<laughs> Teraz, teraz pod koniec programu zarzucasz na mnie pułapkę i każesz mi żyrować twoje, twoje tezy.
Zanudziłem cię.
Ja tego nie zostawię bez odpowiedzi.
<laughs> Dobrze, Kuba zostawia bez odpowiedzi, ale zastanówmy się wszyscy. To jest także pytanie do Państwa. Sam jestem ciekaw, jak, co Państwo na ten temat myślicie, bo sprawy są poważne i sprawy są znacznie, znacznie poważniejsze niż można by się było spodziewać. I, no i tyle. No. I będą miały konsekwencje znacznie większe niż, niż, niż ktoś sobie myśli. Zapraszamy na kolejne nasze spotkania za tydzień. Zapraszamy do przeglądu, do lektury. Dziękuję Ci, Kuba, za czas.
Dziękuję, Robercie, i dziękuję Państwu, również zachęcając do lektury nowego numeru przeglądu.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Dzięki Ci, Kuba. Chyba za dużo grzybków w barszczu dzisiaj wrzuciliśmy, prawda? No ale
Mm. Cóż.
ta policja, ta policja mnie cały czas boli, wiesz, te ich szaleństwa. A ta Platforma też, no bo kłamią przecież.